Dobra. Jesteśmy w ciągniku, mamy podczepiony pług. Palimy go. Telefonik tutaj. Podnosimy. I jeszcze... Kurwa, gdzieś tak wysoko, człowieku. O chujał. O tak. Eee, cofamy, bo jeszcze trzeba uczepić obciążnik. Już dawno z obciążnikiem nie jeździłem. Kurwa, łeb krzywy, czy ta kamera jest krzywa, że tak coś dziwnie. O. Idziemy spróbować, co to się będzie działo. Tak z ciekawości nawet. Czy szucho, czy nie szucho. Dobra. Wlizło. Chyba. Tak, wlizło. Pyk. A tu nie wlizło. A czego? Do przodu, mania. Jak ja patrzył. Teraz chyba wlizło. Kurwa. O. Byłaś. O. O. Co, trzeba rozkręcić? Tak. Rozkręcić. Ej.
Trzeba do tyłu podjechać troszkę. Śrubka zardzewiała. Kurde. O, he. Teraz do góry. O. O. Tu jest. Tu jest. O, i luks. Będziemy patrzeć, co się będzie działo. No, kawałek trzy hektary. trzy hektary. Szybkę można zamknąć. Dobra, widzimy się na polu, nie?
When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall into oblivion, forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. I'm going in. Fall into oblivion.
Fall into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. I'm going in. You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it starve. I know you wanna see me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, oblivion.
Siemano. <clears throat> Dzisiaj jest dziewiętnastego sierpnia. Orka pod rzepak. Yy, mam zaoranych już dwanaście, no prawie trzynaście hektarów. No i myślę, nie wiem, w tym tygodniu, no zobaczymy, no bo troszkę popadało dzisiaj w nocy, wczoraj. Także orze się fajnie. Wilgoć jest, także się w rzepaku będzie wilgotną ziemię. Już dawno nie było takiego siewu, żeby wilgotną ziemię siać. Także zobaczymy. Yy, zobaczymy, kiedy wyjdzie siew. No. A jeszcze potem wam pokażę, jakie odmiany będę siał. Yy, jak zajadę do domu, bo zaraz zjeżdżam do domu. Pokażę wam odmiany. Yy, no i na, nawożenie to nie wiem, jeszcze muszę jedno miejsce zadzwonić. Czy mają jakiś inny nawóz niż polifoskę, szóstkę pod korzeń. Bo nie wiem, co, coś innego by się przydało. No nie wiem, no mówię, że polifoska bardzo zakwasza ziemię. Ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Możecie wy napisać w komentarzach, co dajecie, jaki nawóz pod korzeń, czy tam pod orkę, pod orkę, czy pod siew.
Eee, no i ruszamy, będziemy ruszać siewem. Także znowu wszystko od nowa. A co do, co do yy, kombajnu, naprawy, to wy też będziecie mieli film niedługo. Bo coś się rozłączyło. Yy, orka na jakieś, nie wiem, no dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów na pewno, bo jak troszkę głębiej, to już piach pod spodem jest, także nie ma co przesadzać z głęboką orką. I no, sieję dwadzieścia, no zobaczymy ile wyjdzie, bo jeszcze z tamtego roku mi zostało troszkę nasion. To pewnie będą dobre. To nie wiem, jakieś dwadzieścia trzy, pięć, sześć. Zobaczymy ile, ile zostanie nasion. Bo mówię, z tamtego roku mi zostały chyba spoza tamtego. Nie wiem czy one, ale powinny być dobre. Dlaczego mają być złe? Jak widzicie, talerzówkę porobiłem, ale na następny rok inwestuję w nowe talerze do talerzówki, bo już <laughs> bo już nie ma czym w ogóle ciąć ścierni. No. Trzeba przystosować jeszcze siewnik do, do rzepaku, te nakładki do drobnego wysiewu. Miałem w tym roku kupić, kurde, te kółka wysiewające na drobne. Takie na przykład jak w Poznaniaku są, że tylko kołeczkiem takim przytykasz. Ale jakoś, kurde, nie, ten, nie zebrałem się, żeby to zrobić. O, widzicie? Jaki piach wyłazi i niegłęboka orka i piach wyłazi. O. Jeszcze pokażę wam cały zestaw. Case'a to już pewnie znacie. A to jest pług Agromasz pięcioskibowy pięć razy yy, pięć razy pięćdziesiąt z siłownikiem liniowania. Już dłuta do wymiany, ale myślę, że pod rzepak jeszcze to doorze, a już pod oziminy trzeba będzie już dłuta wymienić, bo widzę, lemiesze to jeszcze nie, nie głupie. Lemiesze się jeszcze nie wytarły. Wiadomo, mokra ziemia nie wycierają się tak jak w suchej ziemi. Kółko na e, amortyzatorze.
Tutaj jest ten siłownik liniowania. Podoba mi się, że jest guma na tym, na siłowniku, bo gadałem z sąsiadem, to on ma podobny pług yy, Kvernelanda i nie ma na tym takiego, takiej gumy i po prostu się piach tutaj nabija i uszczelniacze przerywa i olej po prostu kapie. Także co? No tak to wygląda. Kejsik troszkę brudny, bo popadał deszcz, a był w kurzu. Ziemia, tak jak widzicie. O, robaczki sobie. Ale rasuwa na ten. Na karasia. Fajna, mokra. Jakby jeszcze troszkę popadało, ale by był siew, to by parę dni rzepak na wierzchu. No, zaraz dzwonię. O kurde, z tamtego roku jeszcze po rzepaku zobaczcie te. Yy, ale ile dżownic, zobaczcie. Widzicie? Tak jak ten, jak on. E, Agromazury pokazuje też. Tylko że u mnie zobaczcie jaka materia. <laughs> Ile jest żyjątka tutaj, o. O. Jakie podziurkowana ziemia. Ile materii po rzepaku z tamtego roku. O. I wszystko żyje sobie tutaj. Ziemię wertuje. No. Ale... Ale nie wiem, może to trzeba było jakimś tym U G Maxem, żeby to bardziej rozłożyło, ale nie wiem. Stosowałem ten U G Max pod kukurydzę, nie widziałem żadnej różnicy. O, rzepak jakiś? Co on jeszcze może z kombajnu gdzieś wyleciał? Albo z tamtego roku jakieś jeszcze samosiewy. No i dobra. Także nara, trzymajcie się, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.